Praca nad zaufaniem.
Giacomo, smettila, smettila, vieni giù e dammi una mano.
Giacomo, zostaw to, zostaw to. Chodź na dół i pomóż mi.
Tuo fratello se ne vuole andare in Svezia, tu stai sempre a fare sti quadri.
Twój brat chce wyjechać do Szwecji, a ty ciągle tylko malujesz.
Abbiamo bisogno che aiuti.
Potrzebujemy twojej pomocy.
Devi aiutare, basta, non voglio sentire niente.
Powinieneś nam pomóc i koniec.
T'aspetto.
Nie chcę o niczym słyszeć, czekam na ciebie.
Capito?
Zrozumiałeś? Rodzina Salwatora i Nataliny z Rzymu.
Quindi quando lui ha scelto di fare l'artistico e adesso fa l'Accademia delle Belle Arti, pittura, effettivamente questa era una cosa che quando io e mia moglie diciamo l'abbiamo preso per la prima volta in mano non avremmo mai immaginato.
Nasz syn zdecydował się na studia artystyczne i obecnie jest na Akademii Sztuk Pięknych i uczy się malowania. Czego ani ja, ani moja żona nawet nie mogliśmy sobie wyobrazić.
Tutto è stato diverso da quello che ci eravamo immaginato.
Wszystko potoczyło się zupełnie inaczej, niż sobie wyobrażaliśmy. Co się dzieje, jeżeli nie podoba ci się jego wybór studiów?
Oh, le cose stanno andando bene.
Sprawy idą dobrze. Gdzie?
Su che?
Tu, w naszym przedsiębiorstwie.
Qui, all'attività.
Posłuchaj, tato, kończę licencjat w listopadzie.
Senti una cosa, io a novembre mi laureo alla triennale, però dopo non voglio fare la magistrale qui in Italia.
Ale później nie chcę iść na studia magisterskie tutaj we Włoszech. Nie we Włoszech?
Ma in Italia niente.
Nie, nie we Włoszech.
L'Italia no.
Aha, nie sądziłem, że tak będzie.
Vabbè, non me l'aspettavo. Noi avevamo immaginato, soprattutto poi mia moglie, che il mio primo figlio facesse o giurisprudenza, o il medico, o l'avvocato, questi lavori tradizionali, o commercialista, mia moglie è commercialista, uno studio avviato.
Wyobrażaliśmy sobie, przede wszystkim moja żona, że nasze pierwsze dziecko będzie studiowało prawo lub zostanie lekarzem. Czy adwokatem, jeden z typowych zawodów, czy handel, podobnie jak moja żona.
E quindi quando lui ci ha detto che voleva fare l'interprete, abbiamo faticato a capire la sua scelta.
I kiedy nam powiedział, że chce studiować tłumaczenia symultaniczne, dużo nas kosztowało zrozumieć jego wybór. Zazwyczaj robimy sobie jakiś plan.
Noi in genere facciamo un progetto, no?
Plan odnośnie życia naszych dzieci.
Un progetto sui figli diventa anche forse naturale.
Być może jest to naturalne.
Nel momento in cui c'è stata la frattura tra quello che tu avevi immaginato e quello che è successo, lì un genitore fatica.
W momencie, kiedy pojawia się różnica między tym, co sobie wyobrażałeś, a tym, co rzeczywiście się zdarzyło, rodzic cierpi. Lubię uczyć się nowych rzeczy.
A me piace imparare cose nuove e anche qualcosa che non c'è mai, che non ho mai imparato.
Rzeczy, których przedtem nie znałem.
Per questo ho pensato che lingue potesse essere uno sbocco sul mondo.
Dlatego zdecydowałem, że języki mogą być dla mnie najlepszą opcją. Kiedy powiedziałem rodzicom, że chcę studiować malarstwo,
Quando ho detto ai miei genitori di voler studiare pittura, mia madre all'inizio è stata un po' in disaccordo, perché credeva insieme alla mia professoressa che io fossi più portato a studiare architettura.
moja mama na początku się nie zgadzała, gdyż myślała podobnie jak moja nauczycielka, że mam więcej zdolności do tego, by studiować architekturę. Ale obecnie myślę, że moją prawdziwą pasją jest malarstwo, co daje mi dużo więcej wolności niż architektura.
Ma attualmente credo che la mia vera passione sia la pittura, qualcosa di molto più libero dell'architettura.
Ja i Giacomo jesteśmy sobie bardzo bliscy.
Io e Giacomo siamo molto uniti e quindi mi fa molto piacere che stia seguendo ciò che lui ama.
Jestem bardzo szczęśliwy, że robi on to, co lubi. Kiedy młodzi ludzie rozpoczynają wybór drogi, którą chcą kroczyć w swoim życiu, być może warto rozważyć znalezienie siły, odwagi, by porzucić nasze oczekiwania, nasze własne plany wobec nich i pozwolić im podążać z wolnością i unosić się na ich własnych skrzydłach.
Nel momento in cui i ragazzi hanno individuato la direzione verso la quale vogliono andare, forse vale la pena allora di considerare, di trovare la forza, di trovare il coraggio di mettere da parte quelle che sono le nostre aspettative, quello che noi abbiamo immaginato per loro e lasciarli liberi di camminare e di volare con le proprie ali.
Bueno, vosotros deseáis cosas buenas para vuestros hijos.
Tak, pragniecie tego, co dobre dla waszych dzieci. Dajcie im wolność.
Dejádmelos en libertad. No amáis a vuestros hijos si no amáis su libertad.
Nie kochacie waszych dzieci, jeśli nie kochacie ich wolności, więc powinniście być szczęśliwi, widząc ich podążających drogą, którą w wolności wybrali z łaską Bożą.
De modo que debéis ver con gusto que vayan por el camino que ellos libremente escojan con la gracia de Dios.
Tak więc Giuseppe w końcu wybrał specjalizację magisterską, którą chce zrobić.
Allora, Giuseppe ha scelto finalmente la laurea magistrale che vuole fare.
Zgadnij gdzie?
Indovina dove?
Poza Rzymem.
Fuori Roma.
W Szwecji.
Svezia.
W Szwecji?
Svezia.
W Szwecji.
Svezia. Senti, quell'altro, il pittore non aiuta per niente.
Słuchaj, a drugi syn, malarz, nie pomaga mi ani trochę. Nic mi nie pomaga.
Non mi aiuta per niente. Dice che mi deve aiutare così, ma non mi aiuta per niente.
Mówi, że mi pomoże, ale tego nie robi.
Sta sempre...
Jeśli Giuseppe wyjedzie i on nie pomaga, co zrobimy?
Va via, se lui non ti aiuta, che facciamo?
No właśnie, musi mi pomóc.
No, no, infatti mi deve aiutare. Per noi è un bel problema perché non aiuta più
Stanowi to dla nas problem. Tamten już nie będzie mógł nam pomagać, będąc tak daleko.
la famiglia. Sta lontano e costoso, comunque costoso, però per lui, per il percorso che lui ha scelto, è una cosa coerente.
Jest to kosztowne. Ale mając na uwadze jego wybór, ma to sens. Tak więc co zrobimy?
Allora, alla fine che facciamo? Lo aiutiamo o non lo aiutiamo?
Pomagamy mu czy nie? Ja bym powiedziała, że tak.
Io direi di aiutarli.
Ok, allora dobbiamo parlare con lui, con loro.
Okej, w takim razie musimy z nim porozmawiać, a raczej z nimi. Najlepszym prezentem, jaki możemy podarować naszym dzieciom, to podarować im wolność.
Il regalo più grande che possiamo fare ai nostri figli è quello di regalargli la libertà, la possibilità di scoprire se stessi e coltivare se stessi nel loro mondo e nel loro modo di realizzarsi.
Możliwość, by odkrywali samych siebie i rozwijali swoje talenty w ich świecie i na ich sposób samorealizowania się. Więc, Giacomo,
Allora Giacomo, tuo fratello ha scelto di fare la sua magistrale in Svezia, come tu sai.
twój brat zdecydował się zrobić swoją specjalizację w Szwecji, jak już pewnie wiesz. Tak, powiedział mi o tym.
Ok, già me ne aveva parlato.
Świetnie. Teraz problem polega na tym, że ktoś powinien go zastąpić przy pracy, którą się tu zajmował.
Adesso il problema è questo, che qualcuno dovrà fare i turni che faceva lui.
Ja to zrobię. Dziękuję.
Grazie, allora veramente puoi andare.
Giacomo?
Giacomo, sì, veramente, se no.
Tak, tak. Naprawdę będziesz to musiał zrobić, bo jeśli nie...
Sì, e non devi trascurare l'università, perché anche tuo fratello ci è riuscito, lo farei anche tu.
Tak, nie możesz zaniedbać twoich studiów na uniwersytecie i twoich lekcji. Twój brat był w stanie to robić, więc ty też będziesz w stanie.
Va bene?
W porządku. W rodzinach jest coś wspólnego.
En las familias hay una cosa común, ¿eh? Un parecido, no sé qué de la sangre, pero después libertad.
Pewne podobieństwo oparte na tym, co ma się we krwi, ale poza tym wolność.
Libertad personal y responsabilidad personal.
Osobista wolność i osobista odpowiedzialność.
Ah, no, penso che alla fine sempre sono stato molto libero e a casa siamo stati molto liberi e mi hanno insegnato sempre l'importanza del pensiero e del ragionamento, questa importanza del pensare liberamente anche alla propria vita, al proprio lavoro.
Myślę, że zawsze byłem naprawdę wolny. W naszym domu cieszyliśmy się prawdziwą wolnością. Moi rodzice ukazywali mi zawsze znaczenie rozumowania w wolności, wagę myślenia w wolności. Również odnośnie własnego życia oraz zawodu.
Diciamo che all'inizio un po' tutti i genitori vorrebbero rivedere se stessi nel proprio figlio, però dopo qualche tempo capiscono che devono lasciare liberi i figli e che hanno diverse personalità e diverse passioni rispetto a loro.
Na początku wszyscy rodzice chcieliby widzieć siebie w swoim dziecku. Ale po jakimś czasie zdają sobie sprawę, że powinni pozostawić dzieciom wolność, gdyż mają one odmienne osobowości i inne zainteresowania niż ich własne.
Ti vedo felice quando fai questo.
Widzę, że jesteś szczęśliwy, kiedy to robisz. Widzę szczególny błysk w twoich oczach, kiedy zajmujesz się tymi rzeczami.
Effettivamente vedo che nei tuoi occhi c'è una luce diversa quando ti occupi di queste cose. Questo è quello che noi tutti vogliamo come genitori nei confronti dei nostri figli.
To właśnie to, czego wszyscy rodzice pragniemy w relacjach z naszymi dziećmi.
Noi quello che vogliamo è vederli felici.
Chcemy widzieć je szczęśliwymi.
Ho imparato che era giusto che scegliesse nostro figlio il suo futuro e non noi.
Nauczyłem się, że jest właściwe, że to nasz syn decyduje o swojej przyszłości, a nie my.
Rodzice powinni nawiązać dialog ze swoimi dziećmi, umożliwiając wymianę zdań i lepsze poznanie dziecka.
Riuscire ad instaurare un dialogo con i figli che permette il confronto e la conoscenza del figlio. E mi ha aiutato anche a rispettare poi le scelte.
Pomogło mi to również w uszanowaniu ich decyzji. Opracowanie wersji polskiej filmoweżyciorysy.pl. Czytał Jacek Kaczmarski.